Ale mnie głowa boli. Witajcie w kolejnym odcinku. Giemza wróciła. Um, Giemza była u chłopaka, Giemza wróciła. Giemza robi filmik. Tak jak obiecałam. Przyszły mi już wszystkie rzeczy, czyli to i to, bo tylko to zamówiłam. Um, resztę miałam w domu. E, więc dzisiaj robimy akrylowe pazurki. Po raz pierwszy raz, co? Czy to miało sens? Pierwszy raz robię akrylowe pazurki. Co jest z moją szminką? Pierwszy, ogólnie to robiłam sobie już żelowe paznokcie takie. Nie podobają mi się, ogólnie nie podoba mi się ich kształt. Um, to jedyne paznokcie, jakie sobie robiłam, to tylko żelowe, więc akrylowe... Miałam akrylowe zrobione raz i bardzo mi się podobały, więc mam zamiar zrobić coś podobnego. Coś podobnego. Um, nigdy ich sama nie robiłam, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczcie, że tak może przymulam, ale boli mnie łeb. No więc tu jest wszystko przygotowane. Zmywacz do paznokci, jakaś chusteczka, pilniczki, jakieś coś, żeby zmiotnąć pyłek. Tu jest um, ten brokat, ale to jest tak naprawdę do oczu. Ale kogo to obchodzi, nie mnie. Klej do paznokci, biały kolor, top coat, brokaciki, ten zestaw. Tutaj to, płatki kosmetyczne, obcinaczka i lampa na top coat. No więc ja zdejmę te paznokcie i do Was wracam. To tutaj Wam tylko pokażę, jak wyglądają tak dokładnie. Ogólnie to mi się nie podobają, ale chciałam mieć jakiekolwiek, więc... No więc ja je zdejmę i do Was wracam. Dobra, no to mam... Yy, zdjęłam swoje paznokcie. Yy. No, żeby nie było, nie jestem profesjonalistką. Yy, sama sobie robię paznokcie czasami tak, bo nie chce mi się iść do salonu, po prostu sobie robię sama paznokcie i to lubię, więc no, jakieś śliczne. I jedyne co wiem o akrylowych paznokciach to te filmiki, które się naoglądałam z YouTube'a, więc zobaczymy, jak wyjdzie. Także ja zacznę już, bo nie chcę tego robić aż do nocy. A się ściemnia. Ogólnie mam śmieszne ręce, takie jakieś takie kluskowate, nie wiem jak. Paznokcie białe i przezroczyste. Pędzelek, co ja gadam, jaki pędzelek? Pilniczek, ale raczej będę używać swojego. Klej, też będę używać swojego, bo mam.
Także bye. Acrylic liquid. Tu wiadomo. I acrylic powder i tą fajną, fajny pędzelek. Ale to jest... Okej, dobra. Jest pędzelek. Jaki, jaki, jaki mieciusi. Ja muszę tu ładny porządek. Dobra, już mam zrobione takie. W sumie te, um, te paznokcie mi się nie podobają aż tak jak te. I miały być dłuższe, ale tak mi się źle obcięło i teraz to wygląda um, um, krótko. Um, no dobra, trudno się mówić. To są jakieś plastikowe kawałki tutaj. Wypad moich paznokci. Teraz jak pod światło patrzę, to są jeszcze bardziej nieidealne, ale dobra. Powiedziałam, że ja robię paznokcie tylko tak dla siebie, bo nie umiem i takie robię, bo mi się chce, ale w sumie to, to mi się nie chce. Także nie umiem ich robić, ale bardzo bym chciała je umieć robić, więc je robię, nawet nie umiejąc ich robić. No. Ogólnie nie wiem, co robię i nie wiem, jak mam zamiar to zrobić, ale wiem, że nasypę sobie trochę yy, brokatu tutaj. Ej, mi się wydaje, czy to jest łatwe. Mi się trochę wydaje, czy to, czy to jest łatwiejsze niż, niż żel. To nie wiem, to jest jakieś takie współpracujące. Czy to ma swój własny umysł? Dobra, powiem wam tak, skończyłam. Wyglądają tak, ale z tego pędzelka wychodzą strasznie włosy. Co na przykład widać, gdzieś tutaj był włos. Nie widać w sumie na kamerze.
Dobra, no więc tak wyglądają skończone paznokcie. Nie nagrałam, jak nakładam te brylanciki, bo naprawdę była z tym mordęga. Więc powiem wam tak, że gdyby nie ten środkowy palec, o ten ładny, to by mi się... O, teraz ładniej. To by mi się bardziej podobały. Tak, to mi się nie podoba, bo to, bo to jest trochę za dużo kleju na tych brylancikach i zrobił takie trochę matowe, jakby mi się nie za bardzo podoba. Także daję im jakieś takie sześć na dziesięć przez tego, albo cztery na pięć w sumie by bardziej pasowało, bo pięć paluszków i tylko cztery, wiecie, o co chodzi. <laughs> No. I teraz muszę wietrzyć pokój, bo śmierdzi. Także tak wyglądają paznokcie. Nie podobają mi, znaczy, podobają mi się, oprócz tego. Ta druga ręka jest jeszcze gorsza, bo ten wyszedł taki krótki strasznie. W ogóle nie wiem, dlaczego tak mi się obcięło i wyszły krótsze, niż miały być. Obcięłam, długie były, potem spięłam, już nie były długie. No chyba, chyba muszę, muszę to przeżyć. Jeszcze w ogóle nas... Zamknę drzwi, żeby nikt nas nie podsłuchiwał. W następnym filmiku, bo w ogóle to powiem wam tak, że moje włosy są zielonkawe, a te są niebieskie. Spójrzcie, jaka jest różnica kolorów. Widzicie to? Widzicie to? Więc... Bo to dlatego, że te włosy się ogólnie w sumie to od początku super nie pasowały. Ale jak się ten kolor zmienił, to się zrobił takie zielonkawe i w ogóle, więc jutro możecie zgadnąć, co będę robić. Spróbuję dopasować moje włosy do deszetek. E, także to tyle. Mój bałagan. Muszę go teraz posprzątać. Zedytować filmik. Zjeść coś, bo... E, także dziękuję za oglądanie i osobiście uważam, że to nie był mój najlepszy filmik. Bo tak jak mówiłam, nie lubię za bardzo nagrywać tak nie siebie, no. I niewygodnie jest zresztą, niewygodnie. Więc to był mój pierwszy, nie, nie pierwszy, w sumie kiedyś zrobiłam filmik o paznokciach. Ale był do dupy. Ten jest ciut lepszy, ale też nie jest zbyt super, więc mam nadzieję, że choć trochę wam się podobało to, co widzieliście. A jeżeli nie, to rozumiem, całkowicie rozumiem. Ale skoro już nagrałam ten filmik, to go wstawię, bo czemu nie? Także no, yy, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmiku, jak znowu coś robię z włosami.